Witam Was ciepło i serdecznie, jak zwykle. Tym razem w horoskopie na październik. To taki miesiąc, w którym króluje waga. Waga waha się, waga ciągle bierze coś pod uwagę. Związki, słońce, zaćmienie, nów, pełnia. Słuchajcie, tutaj się dużo rzeczy będzie działo, ale nieważne, co się będzie działo gdzieś tam na niebie, ważne, co się będzie działo u nas. I zanim przejdę do czytania dla poszczególnych znaków zodiaku, zobaczmy, jaka energia główna będzie nas wszystkich dotyczyła. Co to takiego będzie? I tutaj można by powiedzieć, że na ostro, bo ktoś po prostu dopnie swojego celu. Ktoś <clears throat> będzie osobą bezwzględną. Coś tutaj się zakończy, ale przecież słuchajcie, no nie mogę tego tak zostawić. No nie mogę. Tutaj swary głupie zginą po prostu w zupie, można by tak powiedzieć. Ktoś pójdzie po rozum do głowy i nieważne będą właśnie te wszystkie awanturki, te dążenie do moja prawda jest bardziej moja niż twoja i ja wiem lepiej, moje cele są ważniejsze i wszystko, co związane jest z ego, będzie tutaj odłożone, słuchajcie, do lamusa. Bo tak naprawdę w takiej walce na łokcie, a najbardziej ze swoimi bliskimi, czy to w rodzinie, czy w relacjach, oboje, czy też po prostu dwie strony ponoszą niesamowicie wielkie szkody, czasami wręcz nieodwracalne. Ale tutaj to się kończy. Wreszcie pewien cykl dobiega końca. Wreszcie dochodzicie do porozumienia, że tak naprawdę Jest to tylko ból, który zadajemy sobie słowem, zadajemy sobie w tych wszystkich utarczkach niepotrzebnie, bo później trzeba się pozbierać, później trzeba być mądrzejszym, później trzeba znowu zacząć życie od nowa. Może po prostu po cichych dniach, po cichych chwilach trzeba się trochę otrzepać i znowu zacząć żyć, a czasami, jak mówiłam, nie ma już co zbierać i trzeba się po prostu pozbierać. I właśnie ten październik jest takim czasem, kiedy wszystkim osobom, sytuacjom, zdarzeniom, czy co tam jeszcze przychodzi Wam na myśl, ale takim osobom i takim sytuacjom i takim zdarzeniom, które próbują w jakikolwiek sposób postawić swoją kropkę nad i, powiem Wam, że to będą wszystkie chybione działania. W związku z tym, owszem, może być tutaj nieprzyjemnie, owszem, może prawda wyjść na jaw, ale jest jedna rzecz, której ktoś nie bierze pod uwagę, że w momencie, kiedy takie trudne sytuacje człowieka dopadają, później wychodzi on z nich mądrzejszy. I już nie wie, już wie, jeszcze raz to powtarzam, już wie, w co nie chce się pakować, bo właśnie mądrość to jest nauka na swoich własnych błędach. W związku z tym, jeżeli ktoś próbował i <laughs> nawet nie próbował, tylko to robił, w jakikolwiek sposób Wam pokazać, gdzie jest wasze miejsce, wy już nie dacie się w ten sposób traktować, nie będziecie wchodzić w takie sytuacje, ale również nie będziecie chcieć uczestniczyć w tego typu rozgrywkach. Postanawiacie właśnie, bogatsi w te doświadczenia, iść swoją drogą. Powoli, może i nudno, może faktycznie ta prędkość nie jest kosmiczna, ale idę, jestem osobą samo myślącą, samo widzącą, samo wyznaczającą swoje cele i idę do przodu, a nie przykuwam się do wszystkiego tego, co mnie ciągnie w dół.
No i to jest taki miesiąc, powiem Wam, wielkiego, olbrzymiego otrząśnięcia się. Otrząśnięcia się i zauważenia, co ktoś coś nam brzydkiego robi. I pójście do przodu, po prostu. Okej. I to by było, słuchajcie, w energiach głównych dla nas wszystkich. Taki dość mocny ten miesiąc może być. Zobaczmy w takim razie, co dla poszczególnych znaków zodiaku można tutaj z tych kart wyczytać. Tak więc zapraszam. Witam Was, drogie skorpiony. Dla Was październik to czas, kiedy trochę osiądziecie na laurach. W związku z tym Wasze reakcje mogą być instynktowne, uczuciowe i wiązać się w zależności od tego, czy sytuacja Wam nie odpowiada bądź odpowiada, z radością bądź też ze smutkiem. Możecie mieć takie wrażenie, że nic Was naokoło nie obchodzi, liczy się tylko to, żeby Wam dobrze było, żeby wszystko naokoło było tak, jak trzeba, żeby Wam się to podobało, było dla Was korzystne, przydatne, czy też po prostu użyteczne. I możecie mieć trochę wyjechane na to, co dzieje się naokoło i czy można zaangażować się, czy chcę w ogóle angażować się w jakiekolwiek relacje, czy robić coś jeszcze dla innych. Tutaj liczy się dość komfort i to, żeby uczuciowo było mi dobrze. Takie trochę właśnie osiądzięcie, przyklapnięcie na laurach. Niech będzie. Napiszcie w komentarzach, jak się powinnam prawidłowo to powiedzieć, albo dajcie czasownik, który będzie jakby adekwatny do tego omawianego zdarzenia, sytuacji. Co zostawić? Lećmy dalej. Zostawić takie branie życia jako jedną wielką grę w szachy. Kiedy z jednej strony, w momencie, kiedy jesteście pionkami, to uważacie, że ktoś wami manipuluje, że jesteście po prostu bezwolni. A z drugiej strony, kiedy sami to robicie jakoś tak ludzi wkierowywujecie w momenty, w działania, kiedy tak naprawdę nie mogą nic innego zrobić, tylko pójść za Twoim podszeptem, wówczas jest radość na buziaku i wszystko jest tak, jak trzeba. Ale ani jedna sytuacja, ani druga nie są tymi komfortowymi. To ciągle jest gra. To ciągle jest stawianie się w sytuacji, kiedy nie jesteście sobą. Dlatego zostawcie to właśnie w tym miesiącu. Natomiast co kontynuować? Tutaj praca zespołowa. Praca, która będzie taką pracą dającą od razu wynik. Będzie naprawdę fantastycznym remedium na wszystko to, co się naokoło dzieje. Praca z radością, praca dla fajnego wyglądu, efektu, czy też po prostu realizacji jakiegoś projektu. To będzie dla Was w tym momencie rzecz godna kontynuowania, dająca właśnie takie zadowolenie i pozytywne nastawienie do jutra. Na co się otworzyć? I tutaj znowu otworzyć się na nowe, otworzyć się na może nowe możliwości kariery, na wyjazdy, na bycie tą osobą taką nie siedzącą w tym jednym miejscu. To nie chodzi tylko, że ktoś jest przykuty do krzesełka i siedzi w tym swoim krzesełku czy w czterech ścianach. To chodzi o styl bycia, że chcę być tylko tu, tak, na takich, na nie innych warunkach i nie zamierzam wyjść poza swoją strefę komfortu. Wyjdźcie, ruszcie się. Nie czekajcie tego momentu, aż już was tak przygwoździ, że już będziecie musieli się ruszyć, bo już dalej po prostu skiśniecie, nie będziecie dłużej mogli w tym miejscu być. To jest zrobienie takiego kroku wyprzedzającego. No właśnie, przecież jeżeli gracie czy w szachy, czy w <laughs> warcaby, czy też w inne, jakiekolwiek inne gry, to wiecie, że przewidywanie jest dobrą cechą, a wy przecież umiecie to robić, ale zapominacie o sobie. Zapominacie, że czasami gumka naciągana zbyt długo po prostu pęknie. W związku z tym, czy wyjazd, czy ruszenie w nowe, czy otwarcie się na nowe możliwości, czy też bycie osobą niezależną, będzie dla Was czymś, na co warto O czym warto teraz pomyśleć i warto cokolwiek w tym kierunku zrobić. A wasze relacje. Tu możecie mieć taką chęć do tego, żeby wszystko utrzymywać w takim stanie równowagi. Ani nikogo do siebie nie dopuszczać, ani też nikogo nie odpychać. Jednych traktujecie jako osoby, które są naprawdę intelektualnie błyskotliwie, jakoś was przyciągające, a z drugiej strony są ludzie, których po prostu lubicie. Nie wiadomo za co, bo tak naprawdę nie mają nic do powiedzenia, na niczym się nie znają, ale taki urok wokół siebie rozprzestrzeniają, w związku z tym cieplej tak jakoś robi się na sercu, gdy człowiek z takim drugim człowiekiem sobie posiedzi i tak porozmawia o niczym. W takim jeszcze w dodatku fajnym anturażu swojego własnego grajdołka, kiedy nie trzeba się martwić o to, żeby później do domu dojechać, jaka będzie podróż, że późno, że jutro trzeba do pracy. To wszystko odpada. Oni przyjdą do ciebie w momencie, kiedy ich po prostu zaprosisz bądź zaprosicie. A zasoby. Tutaj, jeżeli powiem, że twoim zasobem jest zamartwianie się o nowe, o świeże, no to powiesz, to jaki to zasób? Przecież bezsenność nie należy do czegoś, co jest mi potrzebne. Tyle tylko, że właśnie w takich chwilach wreszcie pójdziecie po rozum do głowy i stwierdzicie, że dłużej tak nie można, że coś trzeba w swoim życiu zmienić. I to jest właśnie to dojście do tej ściany, dojście do kresu wytrzymałości, dojście do momentu, kiedy coś zaczyna już, czujesz, że coś zacznie za chwilę szwankować. W związku z tym ten ruch wyprzedzający drugi raz się pojawia. To znaczy, że jest to w Twoich możliwościach. Ty możesz pewnym rzeczom zapobiec, przeciwdziałać, zmienić kompletnie swoje życie, swoje nastawienie, a czasami wystarczy tylko myślenie. Spróbujcie coś w tym kierunku zrobić i jedna mała zmiana może zmienić dokładnie wszystko. Umiesz, możesz, dasz radę.
A w karierze, no tutaj pięknie, wszystko stabilnie, do przodu, może nawet jakieś cudowne delegacje, które będą Ci odpowiadać. W każdym bądź razie jesteś jak ryba w wodzie, czujesz się w tym komfortowo. Nic dodać, nic ująć, wszystko jest ok. Może trochę nudno, bo chciałoby się właśnie jeszcze więcej jakiejś ekscytacji, nie tylko zadowolenia, no ale cóż, oprócz ciepłej pogody czasami musi wystarczyć ta stałość, a nie dynamika. No i rada. I tu jest bardzo ciekawa karta, bo dobrze będzie wreszcie zauważyć kogoś, kto jest dla ciebie oparciem. To może być twój szef, ale też to może być twój mąż. To może być ktoś, kto doszedł już do jakiejś pozycji, kto wie, jak to zrobić, żeby wreszcie mieć święty spokój i to bezpieczeństwo, ale zarazem tą wiedzę o tym, jak to wszystko uzbierać, jak do tego, jak to zrobić po prostu. To może być człowiek, którego możecie potraktować wręcz jak swojego mentora, powiedzieć mu o swoich pomysłach, ale też zaczerpnąć od niego wiedzy, może natchnienia do tego, żeby jakąś ideę zaszczepić w swoje możliwości twórcze, zaszczepić w swój nowy jakiś biznes, plan, czy też po prostu projekt życia. Otaczajcie się takimi ludźmi, chociaż trudno się otaczać ludźmi, którzy są z jednej strony majętni, otwarci, a z drugiej strony chcą z tobą rozmawiać. Ale ci ludzie nie stronią od towarzystwa. W związku z tym ich otwartość może spowodować, że łatwiej właśnie będziecie mogli zaistnieć przy takiej osobie, przy mnóstwo okazji, które będą Wam w tym miesiącu towarzyszyć do spotkania właśnie z takim ciekawym człowiekiem. No i tyle, słuchajcie. Wystrzeliłam szybko, słowa za słowami poleciały. Widocznie ten miesiąc taki dla Was będzie. A później na koniec taka wielka ulga. Wow, udało się. I niech właśnie tak będzie. Niech na koniec będzie to udało się. No i cóż. No i do następnego.